Laudetur Jezus Chrystus. Kilka dni temu obiecałam Państwu, że wrócę jeszcze do treści dokumentu episkopatu poświęconego kwestii LGBT. To, co bowiem jest zadziwiające, to w tym dokumencie jest ustęp o rodzinie i pracy kobiet. Dlatego właśnie stwierdziłam, że zrobię coś takiego po raz pierwszy jak kontrkatecheza i pokażę Państwu, jak wygląda to, co nam biskupi napisali w tym wspomnianym dokumencie w stosunku do tego, czego nauczał Jan Paweł II, konkretnie w encyklice poświęconej pracy Laborem Exercens. Będą to więc krótkie fragmenty. Oczywiście odnośniki i cytaty będzie można znaleźć w dokumentacji i w opisie filmu. Najpierw spójrzmy na ten wspomniany dokument odnoszący się do LGBT. Wyliczając negatywne skutki upowszechniania się ideologii gender i LGBT, nie zamierza się negować pozytywnych przemian w kulturze związanej z ludzką płciowością. Dzięki większej wiedzy o własnym ciele i dynamizmie ludzkiej rozrodczości małżonkowie, a zwłaszcza kobiety, mogą zgodnie z zasadami moralnymi tak planować prokreację, aby nie stwarzała ona zagrożenia dla ich zdrowia i dla zdrowia mającego się urodzić dziecka, aby ich odpowiedzialne rodzicielstwo uwzględniało ich kondycję materialną, aby nie kolidowało ono z ich pracą zawodową i awansami społecznymi, nierzadko w tych dziedzinach i profesjach, które do niedawna były dla kobiet zamknięte. Pierwsza rzecz. No jeżeli już w takim dokumencie, niejako na marginesie innych tematów, zaczyna się mówić o pracy, o rodzinie, no to jednak wypadałoby to zrobić w sposób uczciwy, a więc na przykład napisać, że Polacy od lat, od tak zwanej transformacji ustrojowej, są po prostu wyzyskiwani, łupieni podatkami. Tutaj chcę podkreślić, że przez podatki ja rozumiem także ZUS, tudzież, prawda, VAT, który płacimy we wszystkich zakupach, usługach i tak dalej. Poza tym, no, rzecz podstawowa. W Polsce miliony kobiet nie mają żadnego wyboru, one po prostu muszą pracować. I to jest uderzenie w rodzinę i zadziwiające, że czegoś takiego biskupi nie raczyli zauważyć. No już są do tego stopnia oderwani, to jest po prostu dla mnie wręcz niewiarygodne.
Kolejna sprawa. Jak można zestawiać w jednym akapicie czyjeś zdrowie i zdrowie dziecka z pracą czy jakimiś awansami i karierą? Poza tym, no tak zastanówmy się, no, czy rzeczywiście dla wielu osób ta kariera i awans to są rzeczy takie najważniejsze w życiu. Większość ludzi po prostu chciałaby w spokoju żyć, mieć jakąś normalną pracę dostarczającą dochodów pozwalających na utrzymanie, na spokojne życie. No, nie mówiąc o tym, że no przecież jest całkiem sporo zawodów, w których jakichś takich awansów wyraźnych i szczebli kariery nie ma, tak? Po prostu człowiek staje się bardziej profesjonalny w swojej dziedzinie, natomiast no niekoniecznie zmienia stanowiska. No to pokazuje ich mentalność. Jest to dla mnie jeszcze tym bardziej śmieszne, że no jeśli pomyślimy o tym, prawda, że biskupi są następcami apostołów, no to cóż, przepraszam, a rybacy, tak, biedni, to co tak awansowali, jak zostali tymi apostołami? Już, prawda, o cieśli, czyli Panu Jezusie, no nie wspominając, no to jest po prostu śmieszne, no ale równocześnie przerażające. Ostatnia rzecz, która tutaj się rzuca w oczy, no to jest też jednak antynatalizm, bo zobaczmy, mamy zestawienie możliwości korzystania oczywiście w domyśle z takiej, prawda, antykoncepcji naturalnej, zgodnej z nauczaniem Kościoła, z tym, że jakby no, można to zastosować, jeśli się, prawda, nie chce dziecka z powodów, prawda, karierowo-materialnych. No czy nie jest to przerażające? No więc teraz spójrzmy, jak o tym pisał Jan Paweł II. W roku 81 wyszła taka encyklika Laborem Exercens, to była rocznica 90. Wydania encykliki z kolei o pracy ludzkiej napisanej przez Leona XIII, czy o kwestii robotniczej, bo taki miała tytuł, Rerum Novarum. I oczywiście odnośniki do jednej i drugiej będą w opisie filmu. A teraz zerknijmy na pierwszy fragment. Człowiek dlatego ma czynić sobie ziemię poddaną, ma nad nią panować, ponieważ jako obraz Boga jest osobą, czyli bytem podmiotowym, uzdolnionym do planowego i celowego działania, zdolnym do stanowienia o sobie i zmierzającym do spełnienia siebie. Jako osoba jest wtedy człowiek podmiotem pracy. O ile prawdą jest, że człowiek jest przeznaczony i powołany do pracy, to jednak nade wszystko praca jest dla człowieka, a nie człowiek dla pracy. W całości należy przypomnieć i stwierdzić, iż rodzina stanowi jeden z najważniejszych układów odniesienia, wedle których musi być kształtowany społeczno-etyczny porządek pracy ludzkiej. Czyli ta hierarchia, tak? Wedle czego? To rodzinie ma służyć system państwowy, podatki i tak dalej, a nie to, że my się mamy, prawda, zachorowywać i kobiety pracować. I ostatni fragment.
Za sprawiedliwą płacę, gdy chodzi o dorosłego pracownika obarczonego odpowiedzialnością za rodzinę, przyjmuje się taką, która wystarcza na założenie i godziwe utrzymanie rodziny oraz na zabezpieczenie jej przyszłości. Takie wynagrodzenie może być realizowane czy to poprzez tak zwaną płacę rodzinną, to znaczy jedno wynagrodzenie dane głowie rodziny za pracę, wystarczające na zaspokojenie potrzeb rodziny bez konieczności podejmowania pracy zarobkowej poza domem przez współmałżonka. Proszę zobaczyć, jaka to jest szokująca różnica. Jak zupełnie inaczej myślą biskupi, którzy przecież ciągle mają usta pełne opowieści o tym dziedzictwie Jana Pawła II. Dziedzictwie, któremu no de facto zaprzeczają. I to jest wszystko, co chciałam Państwu pokazać. Dziękuję za obejrzenie tej kontrkatechezy. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.